W filmie Żelazny krąg.
Ronald Lacey i Jack Thompson. W filmie Ciało i krew.
Zło czai się wszędzie. Na podstawie powieści Agaty Christie.
Jean-Paul Belmondo w filmie Obcy w domu.
Pomarańczarz według powieści Birgity Stenberg.
W filmie Którędy do domu.
Cios zemsty Bruce'a.
Niewidzialny detektyw.
Miękkie łoża, ciężkie boje. Robert Hays w filmie Dotknięci.